Killing spree! Shut down!
Serwus, z tej strony Soulson, a to jest kolejny odcinek z gry Mobile Legends Bang Bang. Widząc to, nie mógłbym dzisiaj nie zagrać Lesley, więc e, podsumujmy sobie na początku statystyki ostatniego odcinka. Akali, nie podskakuj, bo tak się to skończy. W ciągu dwudziestu dwóch godzin i jedenastu minut znalazł się na dziesiątym miejscu według rankingu liczby wyświetleń z wynikiem trzysta pięćdziesiąt dziewięć. Dodatkowo pod tamtym odcinkiem dobiliście sześćdziesiąt ocen pozytywnych, pod tym odcinkiem to podwajamy. Let's go, zostawcie łapę w górę i lecimy, słuchajcie, z odcinkiem. No i jesteśmy na ekranie wczytywania postaci Lesley, Dyrroth, Lolita, Odette oraz Alucard w naszej drużynie. U przeciwników Silvana, Granger, Xavier, Hylos oraz Karina. Dyrroth z Lolitą są premade'ami, u przeciwników wszyscy mają mastery pointsy, u nas wszyscy oprócz Lolity. No i co ja tutaj mogę więcej powiedzieć? Mają Hylosa, to jest trochę dla nas przykra sprawa, bo jest to bardzo dobry tank. Dodatkowo Karina, która może robić spustoszenie, jeżeli będzie odpowiednio ogarniać. Wiadomo, że przeciwko marksmanom asasy-, asesynowie są bardzo potężni. Xavier mega silny tank, no i Sylwanka, która jeżeli również nas będzie fokusować, to może się to dobrze nie skończyć. Granger jako A D carry to jest rzadko widziany pick. To jest rzadko widziany pick. Przeważnie Grangera, Gangrena widać na dżungli. Więc mam nadzieję, że jakoś go tutaj ogramy. Lesley nie jest zbyt silna w early i tego się ukryć tutaj nie da, nawet nie ma takiej potrzeby, po prostu Lesley jest słaba w early, stosunkowo słaba. Mm, bo może, jasne, może farmić, ale nic więcej.
You won't even know I've missed. First blood.
Okej, bardzo ładnie został ubity dzięki tutaj Lolicie. No i nasza drużyna walczy w tym miejscu, więc udajemy się ich tam wspomóc.
You down. Yes,
Wracajmy farmić. Potrzebujemy tej farmy. Pierwsze dwa itemki są naszym priorytetowym, priorytetowym priorytetem. Granger siedzi w krzakach, więc uważajmy, żeby tutaj nas Gangrena nie złapała. A właśnie o tym mówię. I na spokojnie sobie farmijmy. Potrzebujemy tej farmy, żeby zbudować pierwsze core itemki. Jeżeli je zbudujemy, będziemy w stanie robić troszeczkę więcej. No i, i jako Lesley potrzebujemy po prostu tej farmy. I mean bardzo. To zauważyłem w ostatnich dwóch grach, gdzie na początku Nie szło mi zbyt dobrze jak teraz, a late robiłem solo <laughs> praktycznie.
Wolf.
Bang, obity, bardzo ładnie. Jest tutaj Dracula. Swoją drogą wiecie, że Alucard to od tyłu Dracula? Bang, nie macie Granger. Bardzo ładnie. Alucard, gang, not bad. Czy chcemy farmę? No raczej nie. W sensie zbierzmy z plate'a golda. Da nam to więcej niż Gold Crab raczej.
Remember to tell my little brother.
Więc jazda z plate'em. Bierzemy jak najszybciej, jak najwięcej. Nie wiemy, gdzie są przeciwnicy wszyscy. Wiemy, że Granger został zabity. No, nieźle. W ogóle czemu mamy trzeci poziom? To mnie zastanawia. Gdzieś musieliśmy sporo farmy stracić. A, no tak. Ee, Alucard nam ukradł farmę. Dlatego mieliśmy trzeci poziom, bo przecież on tutaj w tym miejscu zbiera farmę.
Come a little closer.
Co my zdobywaliśmy golda za plate'a. Tak, tak, tak. Takie coś miało miejsce faktycznie. Odette o dziwo sobie radzi tutaj na midzie jakoś, chyba. Z tego co widzę? Nie, nie radzi sobie, jest jeden dwa. Alucard nam kradnie całą farmę i to mnie mega zaczyna irytować. My, my jako Lesley potrzebujemy tej farmy, w sensie potrzebujemy poziomów, potrzebujemy golda, a Alucard sobie przychodzi na topa i bierze jak swoje.
And you are
I to jest irytujące, bo dłużej się będziemy rozkręcać i być może nawet tutaj nie będziemy w stanie odpowiednio dobrze gierki pociągnąć.
I'm neither the hungry wolf nor the sacrificial lamb.
Pudło. Tym razem. Słuchajcie. Mm, minus jest taki, że Granger ma piąty poziom. Plus jest taki, że ma mniej golda od nas.
Frost has lost you down. Yeah.
Shutdown, bardzo ładnie. A, no tak, teraz słuchajcie, Kariną się gra pod tanka, nie? No właśnie, więc będziemy potrzebować szybko Malefic Roar przeciwko e, przede wszystkim Hylasowi, no ale również Karinie, która, no jak widać, build <laughs> jest w stanie e, nas troszeczkę podenerwować, ale myślę, że to będziemy Malefic Roar po prostu budować po Scarlet Phantom i to lepiej wyjdzie.
Remember to tell my little brother. I'm neither the hungry wolf nor the sacrificial lamb.
Jest tutaj, o kurczę, blaszka.
Come a little closer.
Skupmy się tutaj na minionkach, żeby Granger nie mógł mocniej spuszować. Udajmy się w stronę mida, tam jest jakaś walka, więc chcemy tam być po prostu.
You won't even know I've missed.
Nie macie? Nice.
One shot, one kill. Enemy in range.
Okej, to było logiczne, że Hylos zablo- zablokuje raczej. Ale zobaczcie, zaczynamy już fajne obrażenia zadawać. dwa zero jeden. Myślę, że możemy wracać na swoją linię. Tutaj farmić powoli.
You down, down,
W sensie powoli, no chcemy szybko farmić, ale, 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 ale odpuścić teamfight raczej na chwilkę.
on the fire. Dead before they knew me.
I zdobyć tutaj jeszcze więcej golda. Zobaczcie, bardzo mocne obrażenia.
You won't even know I've missed.
Pudło. Tutaj nas bardzo ładnie obił.
Enemy in range, and you are too.
Ale jako Lesley mamy stosunkowo dobry mechanizm ucieczki. Jest to również Dracula, więc jest, czuję się stosunkowo bezpiecznie.
The hungry wolf, nor the sacrificial lamb.
Pomimo tego, że, pomimo, pomimo tego, że nie wiem, gdzie jest Granger,
Dead before they knew me.
nie ma go w tych krzakach, więc jest luz.
Shoot.
Nawet asysty nie dał nam. <laughs> Co za samolubny gałgan. <laughs> Dobrze, dobrze, słuchajcie.
Shoot. Shoot.
Jest wieża. Zajebiście. Lecimy, lecimy dalej, słuchajcie. Mamy już Berserker Fury, teraz Scarlet Phantom i Malefic Roar. Weźmy go Reda? Ej, weźmy. Nie ma Reda, dobra. Fuck that. Lećmy na mida.
Shoot. Come a little closer.
Bang, shutdown. Bardzo ładnie, słuchajcie. No i ta Lesley już zaczyna działać zajebiście. No niestety... No niestety <laughs> zostaliśmy złapani przez Sylwanę. Chciałem powiedzieć, no niestety przeciwnikom nie udało nas się zatrzymać w early, dzięki czemu mamy najwięcej golda i jesteśmy w stanie już wszystko robić, co nam się żywnie podoba, ale Sylwana szybko sprowadziła nas na ziemię i to jest spoko. Zbudujemy Scarlet Phantom, brakuje nam jeszcze osiemset, około osiemset golda, następnie Malefic Roar przeciwko Hylosowi oraz Karinie, tak jak już powiedziałem. I myślę, że będziemy zamiast Endless Battle budować również, również, również Blade of Despair. Myślę, że tutaj nie przyda nam się aż tak bardzo. Czekajcie, bo tutaj się niefajna sytuacja dzieje nam idzie.
Dead before they knew me.
No i ten sobie pomyślał w ogóle. Ej, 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 Xavier. Xavier, bo się zdenerwujemy.
Frost has locked you down.
Xavier. Dobra.
This is you on the forehead.
Wycofajmy się. Wycofajmy się, bo Xavier nas tutaj skutecznie przystopował, no i, i skupmy się powoli, bo <laughs> znowu przegramy. <laughs> A to, to by nie było fajne, bo mamy naprawdę giga przewagę.
Remember to tell my little brother. It's dinner time.
I w Goldzie, chociaż tutaj Karina, Karina, no nieźle, nieźle idzie Karinie. Weźmy wieżę nam idzie. Przeciwnicy są na topie, tam również jest, oj, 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 tam jest nasza Odetta, ale no bardzo low.
I'm neither the hungry wolf nor the sacrificial lamb.
To będzie top za mida, ale to jest worth. To jest warte tego, żeby oddać topa za mida.
Enemy in range, and you are too.
Nie!
You won't even know.
Ohoho, ale obstrałem zbroję, słuchajcie, jak to leciało. Dobrze, że miał tak mało obrażeń. Wycofajmy się, dużo więcej tutaj nie zrobimy. No i to Malefic Roar. To nam się tutaj przyda. Albo Hasklausy. W sensie Malefic Roar i Hasklausy zamiast Malefic Roar i Blade of Despair. Nie wiem, jeszcze nie ma. Alucard, I will fucking kill you. No Dyrroth się tutaj chyba zdenerwował troszeczkę na, na, na Alucarda. My lećmy na tego mida, słuchajcie. Nie macie. Okej, tutaj się robi niebezpiecznie. Wycofajmy się, zabiliśmy już jednego przeciwnika. Teraz pora na farmę. Reda nie kradnijmy.
Come a little closer.
Ale tego krabika czemu by nie.
Shoot.
I przeciwnicy chcą puszować. Może my też spuszujemy, co wy na to?
Frost has locked you down.
Xavier bardzo dużo z ulta bije. Zaczyna mnie irytować ten gościu.
This is you on the forehead.
No ojojoj. Złapał nas tutaj Granger z ultimate. Niestety. Ale nie szkodzi, słuchajcie. Nie szkodzi, lecimy dalej. osiem tysięcy sto golda, dalej najwięcej w grze. Ale widzimy, że z Kariną idziemy tutaj łeb w łeb dosłownie. No Malefic Roar tutaj nam kupi czas. Da nam dużo. Da nam dużo. I guess. Lorda dobrze byłoby zrobić i być może tutaj zabić dokładnie Sylwanę. Czyli to, co robi Odette, to, co robi Lolita, e, warto byłoby zrobić. Mamy dwunasty poziom. Kurwa, no... Z... Zabiję tego Xaviera.
Come a little closer.
Nie no, zbyt chamsko chciałem go zabić. Ale głupio. No głupiutko, Soulson, no głupiutko. <laughs> Dobra. Easy clap, easy clap. Bardzo ładny ult od Odette zastopowany przez Hylosa. Odette niestety nie żyje, ale przeciwna Silvana również. Piękny flash od Lolity. Lolita zabija Hylosa. Tutaj Karina próbuje zabić również naszą Lolitę. No i jej się to nasz niestety udało, więc jest um, one by one i tutaj jeszcze Dairotowi nie udało się zabić Kariny i to się robi trochę niebezpieczne, ponieważ cała nasza piątka nie żyje. I przez to przeciwnicy mogą robić lorda.
Remember to tell my little brother.
Dokładnie, czy nam się uda, czy my nie zdążymy tam dojść. O rany, rany, jestem tak pokonany. pięć trzy. trzy kile oddane. Hmm.
You won't even know I've missed.
Musimy się lepiej pozycjonować. No zabiję tego Xaviera, naprawdę. On cały, całą grę nas fokusuje z tego ulta.
Dead before they knew me.
Pierdolony. <laughs> No nie wierzę. Dobra. Mm, na bocie pójdzie Lordzisko, więc chcemy tam iść szybko. Ojojoj, jest tutaj Karina.
I'm neither the hungry wolf nor the sacrificial lamb.
Ojojoj, jest tutaj Silvana. Ojojoj, jest tutaj Hylos.
Dead before they knew me.
Wy.
Remember to tell my little brother.
<clears throat> Padł. <laughs> Wracamy się wyhealować. No strasznie się na nas uparli.
Come a little closer.
Xavier jest trzy jeden, zabiję go.
Shoot.
Nie macie, chłopie, no zdenerwowałeś mnie po prostu. Zdenerwowałeś mnie. I nie tylko ty. W gwoli ścisłości. <laughs> Dobra, bierzmy tego Reda. Red już nam się przyda jako A D carry.
I'm neither the hungry wolf nor the sacrificial lamb. Shoot.
Gdzie jest przeciwnik, który go zrobił? Ja się pytam. Gdzie on się podział?
Walks you down. Death kisses you.
Kradnijmy przeciwnikom dżunglę.
Shoot. You won't even. One shot. One kill.
Giń! Giń, powiedziałem! Nie macie, Xavier. No zdenerwował mnie, słuchajcie. A Soulson zdenerwowany robi tutaj robotę, co? Bang, nie macie. No teraz się tutaj robi niebezpiecznie. Jest tutaj Silvana.
Come a little closer.
No i pięknie, mamy full builda, słuchajcie. Na topie raczej będą odpuszowywać.
I'm neither the hungry wolf nor the sacrificial lamb. Shoot. One shot, one kill.
Ej, zdążymy? Pięknie. A Xavier znowu nas, Xavier znowu nas chciał tutaj zabić. Weźcie mu coś powiedzcie, napiszcie w komentarzu. Xavier, zostaw Soulsona. Tak mu napiszcie. Na pewno posłucha. Nie.
Crosshairs lock you.
Dobra, let's go po Lorda.
Death kisses
Szybki lordzik i, i po sprawie. I po płaczu.
Dead before they knew me.
My trochę heala weźmiemy jeszcze sobie tutaj stąd. No i let's go z tym lordem. Co się będziemy patyczkować, nie? No Xavier robi robotę tymi ultami, w sensie no skubany chyba trafił nas każdym ultem w grze.
Remember to tell my little brother.
A za to teraz Karina trafiła nas swoją śmierć, śmiercionośną bronią. Bardzo ładny ult od Odetty, który bardzo długo trwa, nie jest przez, zastopowany, przez co nie żyje i Hylos, i Karina. Silvana padła wcześniej. Xavier na szczęście nas nie trafił z ulta, chociaż leży tutaj, więc trafił nasze zwłoki i tak jest skubany mega uparty. Ale no trzy razy nie, ale trzy razy padł i chyba to trzy razy w ogóle przez nas, więc easy clap. I to jest G G raczej. Raczej to jest G G. Tak. Piękny meczyk, bardzo ładny. Uważam, że udany z mojej strony. Dajcie znać w komentarzu, czy wy również uważacie, że ten mecz był udany z mojej strony. Ja wam dziękuję za poświęcony czas. Zapraszam bardzo serdecznie już w niedzielę o godzinie dwunastej do kolejnego odcinka. Teraz poproszę cię jeszcze, żebyś zostawił łapę w górę, komentarz i subskrypcję, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, do usłyszenia, trzymajcie się i cześć. We will be in touch.
Are you all my personal dream? Everything you know is in your mind.